Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy oceniali TikToki. Także jak zawsze, Boże dopomóż i bez dłuższego przedłużania zostawcie suba, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mojego TikToka, na mojego Discorda, do wszystkiego macie link w opisie. Fajnie się tam integrujemy, także zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Szczególnie, że często tam was pytam o różne rzeczy. Także jeżeli chcecie mieć wpływ na rozwój tego kanału, to oczywiście wpadajcie na wszystkie sociale w opisie. Tymczasem zbędnym słowem ust nie kalam, na TikToka idę. Co? Kiedy mama każe ci wyrzucić śmieci z 3 dni? Show must głąb. Nie było tego, nie było.
痛みを感じろ。
O, słyszę muzyczkę z Naruto.
痛みを考え。
I głos Paina.
痛みを受け取れ。痛みを知れ。痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。世界に痛みを。
Wow. Serio, coś takiego to już jest pogers, skill. Już chciałem powiedzieć, że laska nie ma talentu. W sensie, że wiecie, fajnie, że ktoś poza mną też nie ma talentu, ale jednak nie. I patrzcie, i coś takiego ma tylko 9300 lajków. No przecież to jest śmiech na sali. Aby pokazała cycę i by miała 20 milionów. I jeszcze Marinegana w oczach. No po prostu sztos. Ja daję lajka i propsujcie takich ludzi. Propsujcie, bo ich jest mało. Jesteś taki cichy, skromny. Pewnie z tobą jest nudno. <laughs> Ja tak jak ktoś mówi o mnie, że jestem dojrzały i w ogóle. <laughs> 1 do 1. Faceci, dlaczego na zdjęciu zawsze robicie usta i robicie takie miny? <laughs> Ale wiecie, to jest hit, bo w przypadku i kobiet, i mężczyzn jest tak, że albo kobiety właśnie robią jakieś wary, albo wypinają dupsko, a w przypadku takich typowych instagramowych facetów to jest właśnie takie siema i tak dalej, no po prostu cyrk na kółkach. Co, niektórzy nauczyciele są niesamowici? A, jakaś fizykę tłumaczy. I szczerze powiem wam, że nauczyciele właśnie powinni być tacy wyluzowani i w ogóle było wtedy jakby, ja to mówię z własnego doświadczenia, mi się lepiej uczyło, jak miałem nauczyciela, który albo mówił praktycznie na bazie własnych doświadczeń, albo pokazywał coś fajnego, bo cała reszta, jak oni tam gadają jakieś teorie, czy dyktują nam jakieś gówno, to jest takie mniej więcej. Tego się nie spodziewałem. Aż się ciśnie na usta jedno. Tak się kurwa buduje legendę. Przecież za parę lat na jej koncerty to będą waliły takie tłumy, że to się w pale nie mieści. Masakra. Ja w szoku, szczerze, że dziecko potrafi mieć tak mocarny głos. Przecież jak ona będzie dbała o ten głos, będzie śpiewała i tak dalej, dalej, to jak ona tak na koncercie zawyje mając 20 lat, 25, to klękajcie narody. Co to jest?
<laughs> Podczepił się chłop linką. <laughs> I ciągnął go. <laughs> 300 IQ. <laughs> Czyli jednak ktoś poza mną też nie ma talentu. <laughs> Ale ta mina, to pełne skupienie na twarzy. Nawet jej brewka nie tyknie. Złoto. Złoto szanuję. Daję like. Wow. Kurde. I patrzcie, jaka nasza planeta jest, kurde, piękna tak naprawdę, nie? Wystarczy tylko usunąć te miasta, usunąć ludzi, samochody i patrzcie, jakie to jest piękne. PogChamp. Naprawdę PogChamp. Serio. Zaoranec! <laughs> Jako grała! Brawo, lajeczek. Ale dzisiaj rozśpiewany ten TikTok, ale jaki głos!
Wondering why got out of bed at all. Morning rain clouds up my window,
And I can't see it all, even if I could, it'll all be great. Picture on my wall. Nie no, naprawdę, szacun. Ale stałem akurat, że gość ma taki dość charakterystyczną barwę głosu ze względu na to, jak jest skonstruowany jego nos, tak mi się wydaje.
Tea's gone cold, I'm wondering why.
Tak czy siak, głos zarąbisty. Co to? Ojciec z córką? <laughs> Ten dzieciak, patę minę. Złoto, złoto, ja też tak zrobię kiedyś. Aha. Dobra, no starała się zakryć cycami, lajka tu nie dam, ale dziewczyna ładna. Jak to mówi klasyk, oddajcie cesarzowi co cesarskie. Ho, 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 ho. I ja i wy już wiemy, co się szykuje. <laughs> <laughs> Jak ja szanuję tego człowieka, jak on mi imponi. Ja naprawdę chciałbym też tak robić. Przecież to jest złoto, patrz to. To powinno być takie jeszcze slow motion. <laughs> Naprawdę złoto, ale jak wielki dystans musi mieć ta kobieta, że ona go nie hejci i że jeszcze w ogóle z nim jest, to jest po prostu imagine. Większość dziewczyn, myślę, w Polsce to już było takie won za drzwi i tak dalej, a tu naprawdę szapoba. Oczywiście szapoba za ten strzał, nie? <laughs> Dobra, co my tu mamy? <laughs> Oho, kolejna dziewczyna bez talentu. <laughs> Kto by się spodziewał? Tak się cieszą ludzie, którzy nie mają talentu. No tak, no przecież takie wielkie zdziwienie na koniec, że jej były cyce widać, nie? Czekaj, to gdzie to zdziwienie? Ojej, jaka ona zdziwiona, no. Szok. Kto by pomyślał, że skoro masz dekolt do pępka, to będą ci widać cyce, jak się schylisz. Czekaj, co? Dzieciak ucieka z piłką z boiska! Pa, jeszcze mu pomagają! <laughs> Jeszcze mu pomagają! Jaki kocur mały! Pa, normalnie biegł na boisko, zajumał piłę i nara. Palwroty typie, bierę piłkę i spadam. Kozak dzieciar, naprawdę, kocur. Kocur. Myślę, że każdy chociaż raz jak oglądał jakiśkolwiek mecz piłkarski czy cokolwiek, miał taką myśl, jakby to było wbiec na murawę, zabrać piłkę i uciec po prostu, nie? I tym pozytywnym akcentem, mordeczki, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wpadajcie na mojego TikToka, Instagrama, Discorda, tam możemy ze sobą pogadać, tam was często zadaję wam jakieś różne pytania odnośnie różnych rzeczy, dlatego zapraszam, żebyście mieli czynny wpływ na rozwój tego kanału. Tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego weekendu, wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, ja, cześć!